To 5 mitów o astygmatyzmie, które psują Ci świąteczną atmosferę. Pierwszy, astygmatyzm to rzadka choroba. Mit? Szacuje się, że prawie co druga osoba ma astygmatyzm. To wada wzroku, nie choroba. Nie przychodzi sama. Astygmatyzmu nie da się skorygować, prawda? Koryguje się to tak samo jak krótkowzroczność. Okulary to rozwiązanie w 99% przypadków. Soczewki toryczne to opcja numer 2. 3. Okulary na astygmatyzm są drogie. Mit? Okulary visionoptyk.pl równa się możesz dostać nawet do minus 50%. Skomentuj promocję po całą listę okazji. 4. Z astygmatyzmem możesz żyć. To nic groźnego, prawda? Tak samo jak możesz żyć z dziurą w zębie, ale codziennie bóle głowy, chroniczne zmęczenie oczu, mózg pracujący na 150%, niższa jakość życia. Po co? 5. Jak nie boli, to nie mam astygmatyzmu. Mit? Astygmatyzm nie boli. Do czasu. Objawy to rozmazane widzenie, zmęczenie, mrużenie oczu. Ból to skutek niezrobienia z tym nic. Który mit najbardziej cię zaskoczył? Tu masz pewność, że jesteś w najlepszych rękach.